That is all of them. That is no toy! It belongs to Shang Tsung. We are finished. Return to your post.
Stand aside. I will see Kitana.
No one enters the tower.
You are an excellent guard dog, Baraka, but you must learn to heal.
I do not take orders from you.
No, cześć wszystkim, z tej strony Gerunownia. Dzisiaj gramy ponownie w Mortal Kombat Complete Edition. Ja się bardzo cieszę, że ja to mogę mówić i nagrywać. E, wczoraj nie było odcinka, dzisiaj jest, bo wiecie, no mam wakacje, to fakt, ale to w pewnym czasie jednak to trochę męczące ciągłe robienie odcinków, dzień po dniu. M-, zrozumiecie mnie najpewniej. E, wracając do tematu, teraz będziemy walczyć z Baraką, rozdział dziesiąty. Jade, fajnie, że teraz łatwo zapamiętać, że to dziesiąty. Jade ma to do siebie, że ma dosyć ciekawe ruchy i miejmy nadzieję, że ja tego nie zwalę. No, fajnie, pierwszy. Okej. No, no, znaczy, wiecie, ja tak średnio umiem grać. O, poszło. Dobra. Aj, aj. A tutaj było właśnie ten, to był ten cios, dobra. Aj, no byłem w skoku, no mo-, mogłeś pozwolić mi. Przynajmniej... O, o, daj się podciąć? No nie wierzę, zrobił ten. Zrobił to, co nikt nie... A, dobra, to pierwsza runda przegrana. Bo używa X-Raya. No dosyć ciekawie. Ja też mam X-Raya i nie chcę go użyć na samym początku, chociaż głupio zrobiłem, trzymając go, mogłem od razu wyprowadzić. A, jedna zasada. Jak grasz z Baraką, to wiedz, że on wcześniej czy później on cię... O, jest dobrze. Wyprowadziłem X-Raya. No tutaj nie, nie źle przewaliłeś. A, jest, pięknie. Bierzemy go na dystans. <laughs> No i mieliśmy więcej życia, więc jak się domyślacie, łatwiej nam poszło. Teraz chciałem zrobić pewien combo, tylko nie wiem, czy mi wyjdzie. Tylko muszę go chwycić na początku, żeby go trochę zranić. To jest...
No, ej. A nie, czekaj, to jest tak. O. O, świetnie. No to, to, to już mniej świetniej, ale to, to nie oznacza, że jeszcze przegrałem. Dobrze, na, na spokojnie, na spokojnie. Oj, nie, nie, to są, to są jego kręciołki. Wow, wow, wow. Ej, ej. Ożeż. Nie. Nie wierzę. On to zablokował. Teraz się, teraz się zaczęło klikanie jakiekolwiek przyciski.
Good boy.
Edenians have no loyalty.
Blind loyalty is not a good thing, as I have learned. You must keep your eyes open to anticipate the finishing blow.
What are you talking?
You make it too easy.
If you had not dishonored yourself by... My orders are clear. No one is allowed in the tower.
As you can see, I am here.
Here to help the princess escape. You would deny her execution? The only means of regaining her honor?
We have very different concepts of honor, Shao Kahn.
Round one.
No to teraz powalczymy sobie z Shivą. Przepraszam za pauzę, nie ten przycisk. A, dobra, bo ona jak skaczesz, to ona może cię chwycić. No, aj, ojeju. Nie, nie chciałem tego. A, jest, dobrze wyprowadziłem to. Aj, no nie, to, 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 bo z góry mówię, to jest nie do zablokowania akurat cios. No i czemu ty mnie chwyciłaś, a ja ciebie nie mogłem? To będzie problem. Szczerze zapominam, że mam inne ruchy i zawsze robię tylko te same. No dobra, no to, to przegraliśmy, to mocno przegraliśmy, bo połowę H P tylko jej zdjąłem. No, czemu ja jej nie mogę chwycić? Halo, halo! Czemu ty robisz takie potężne kombosy? Nie, nie, to, no, to nie pozwalam. Ja tego nie propaguję. O, do, oj, nie, nie, nie. O, jeszcze tym bardziej mnie wkurzyłaś. Bo... No, to, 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 to już jest. O, dobra, świetnie. Dobra, to się widzimy za chwilę.
Jade Wins.
Not much of a jailer, are you? Now then, Your Highness, let us see how quickly we can remove these bonds.
Jade, I...
I am too.
Go. Find Raiden. Ask for his help.
That should distance me from any pursuers.
Others pursue. I find.
By the gods, you are Mileena.
You must return with me. There's to be a celebration for my sister. She's going away.
Round one. Fight.
No to tak, no to ponownie walczymy z tą samą postacią, której tak mocno nie lubię. I jak teraz mi się uda... Czy ty naprawdę musisz aż tak mocno... O nie, trochę mnie wkurzyłaś. Odkryłem jeden najprostszy trik. O właśnie, ten cios jest naprawdę świetny. Tylko po prostu musi mi wyjść, nie? No, no ale... Ale dobra, teraz użyłem X-raya tylko z jednego powodu, bo czekanie na to, aż on mnie pokona, dany przeciwnik. Oj, nie pozwolę na to. Ja próbuję tego.
Jade wins.
No i wygrałem przez to. Dobrze, teraz trzeba trochę się uspokoić.
Round two.
Mam jeden taki ruch, który pozwala, że jestem... No ale coś mi nie pykło. Dobra, tej teleportację. Ej no. What the? Ej, to nie miało być tak jak, tak, tak jak mówiłeś, że ma być, no. O, jest, dobra. Użyłem dodatkowego ciosu. O, ale to. Dobra, jest cios wyprowadzony. O, właśnie. Wyszło. Ale to coś nie wyszło.
Jade wins.
No ale to wyszło, więc na spokojnie jest.
I am more of a sister to Kitana than you. I must find Raiden.
He is here.
Kitana turns away from Shao Kahn, so you attack her rather than join her?
This is not
Smoke, stop! That is not Kitana.
You will come no closer!
Round one. Fight!
Dobra, dobra, trochę za późno włączyłem nagrywanie, teraz zobaczyłem.
No ej, no miałeś pozwolić mi to zrobić, wiesz? Muszę zapamiętać, że on też ma... Nie, niewidzialność aż taka zła nie jest. W sensie... To jest, to jest bardziej złe, wam powiem. Dobra, jest. Teraz tak, teraz... Nie, nie, ten drugi... Nie. Ale chwycić go zawsze można. Ten drugi przycisk. Nie. Tak. No ej, no. Dobra. Ho, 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 dobra, dobra. Dobra, muszę coś powiedzieć. Jak wcześniej yy, zapomniałem, o czym wcześniej mówiłem na odcinku. Pamiętam, że mówiłem o jakichś grach nowych, które no po prostu otrzymałem. O, dobrze jest, tak? To jest pierwsza wygrana. Jak chcecie, żebym to nagrał, to piszcie śmiało w komentarzach. Ja wcześniej, ja później już tak czy siak będę jeszcze e, się pytał ludzi, czy ktoś chce, wow, czy ktoś chce tego, z, właśnie z tego na przykład nagrywanie. Wow, co to było? Więc nie musicie się martwić, że na przykład na przykład chcecie, żebym nagrał coś, no to się boicie, że na przykład, ale gra się może nie spytać. Luzik, luzik, o to się nie przejmuj, bo ja się, ja mam w zwyczaju się pytać, bo chcę współtworzyć z wami ten kanał. No i coś dalej mi nie wychodzi. O nie, trzeci raz wykonujesz X A, tylko <laughs> tym razem niewidzialnie, co jest bardzo śmiesznie. To akurat było śmieszne, to akurat ci powiem, to akurat ci wyszło, Smoke, ale ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu.
I did not wish to do that. Lord Raiden, I come at the request of...
Lord? I was with Smoke. I thought she was a bad guy. Uh, girl. Guess he turned another one. What's Raiden got that I haven't got?
Godlike power?
A personality that is not at all like sanding paper?
Jerks.
She will be executed. Kitana does not have much time.
Kitana? Executed? Where is she?
Held captive in the tower of Shao Kahn's fortress.
I am not pleased with this outcome either, Liu Kang.
I will not...
But there is no time. We must return to the tournament.
But you are responsible for her capture! You persuaded her to turn against Shao Kahn!
Lord Raiden, we can free her as others fight in our stead and join you thereafter.
Very well.
We will meet you at the Colosseum.